Cześć, tu Mami. Witam Cię bardzo serdecznie w filmie, który ja już nagrałam i będzie tam trochę kąśliwych uwag i moich głupich min, ale dziś mam taki humor. Uznajmy, że ten film jest nagrywany w dobrym humorze, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli w taki sposób go właśnie odbierzesz. Będę dzisiaj mówić o 10, wydaje mi się, że chyba tak, może nawet większej ilości gadżetów kosmetycznych, które w jakiś sposób mnie bulwersują, bawią, zaskakują i które uważam, że są całkowicie zbędne, a nie niezbędne do normalnego funkcjonowania nas, do naszego życia i tak dalej, są nam po prostu zbyteczne. Będę bardzo cieszyć się, jeżeli Wy napiszecie swoją opinię, zapewne inną niż moja, dotyczącą tych właśnie rzeczy. Przedstawicie swoje fajne argumenty, bo tak na pewno będzie, a jeżeli znajdziecie też argumenty przeciw, o których ja nie powiedziałam, tym lepiej. W tym filmie powiem Wam też o moich sposobach na to, aby tych gadżetów nie potrzebować. To znaczy bardzo często możecie nawet wykorzystać proste rzeczy w Waszym domu, żeby je zastąpić, zaoszczędzić pieniądze, miejsce i tak dalej. No i co? Przechodzimy po prostu do filmu. Mam nadzieję, że miło go odbierzecie. Jeżeli tak, możecie dać łapkę w górę czy zasubskrybować, żeby zostać z nami dłużej. Mam nadzieję, że naprawdę miło odbierzecie ten film. Gadżet kosmetyczny, który możecie dorwać od, bo ja wiem, 12 zł w mini, mini, mini wersji, albo nawet i do 50, taki porządnie wyglądający, bo chyba poniekąd to o wygląd się rozchodzi, bo między małą wersją, dużą wersją, a Twoją własną wersją nie będzie aż takiej dużej różnicy. I mówię tutaj mianowicie o spieniaczu do szamponów, do włosów, rzecz jasna. Chodzi tutaj o artykuł, który ma za zadanie spienić Twój szampon do włosów po to, aby był on bardziej wydajny, aby myć bardziej pianą niż silnym środkiem, aby po prostu ten kosmetyk, rzecz jasna dla niektórych, sprawował się lepiej. I nie będę tutaj się wybielać i mówić, że sama tej metody nie stosuję, bo owszem, uwaga, jak mam więcej czasu, to faktycznie robię więcej. I uwaga, mam własny spieniacz do szamponu do włosów. Używam po prostu nakrętki z pianki do mycia twarzy. Co jakiś czas, wiadomo, nakrętka się wymienia, więc po prostu kiedy wiem, że będę myła głowę, w łazience sięgam po nią, wkładam szampon, wkładam trochę wody do pojemnika, zatykam mój pojemnik dłonią, mocno wstrząsam i wierzcie mi, szampon jest spieniony. Nie wiem, czy jest sens, tutaj już możecie podzielić się Waszym zdaniem, na kupowanie takich wymyślnych rzeczy, a jeżeli szukacie tańszego, a raczej, nie wiem, po prostu innego zastępnika, to możecie użyć na przykład opakowania po mydle w piance, je kupicie taniej, mydło w piance zużyjecie, a później już sobie robić taką miksturę i sama rzecz też będzie zajmować wtedy mniej miejsca. Tutaj jak zwykle pozostawiam Waszą decyzję, bo to Wasze pieniądze, ale dla mnie to jest jakiś wymysł trafiający w włosomaniaczki. Coś, co jest, powiedziałabym, takim akcesorium beauty, bo to tutaj chyba o to, żeby to pięknie wyglądało, chodzi. I to beauty akcesorium to nic innego jak stojak na beautyblender. Beautyblender de facto nie powinien stać na toaletce, bo wtedy łapie kurz, łapie wszystko to, co w domu się pląta. U mnie w domu leżałby on nigdzie indziej jak na trasie mojego kota do parapetu, bo akurat moją toaletką się posługuję. Słuchajcie, ja wiem, że to ma ładnie wyglądać i fajnie to wygląda, ale z drugiej strony płaci się za kawałek plastiku, kawałek metalu i tak dalej. No nie oszukujmy się, horrendalne pieniądze, bo jeżeli mówimy o czymś tak maleńkim, co może kosztować nawet i 40 zł, to jest to stosunek ceny do jakości dość mocno zawyżony. Co jeszcze ważniejsze dla mnie, to się nie sprawdzi przy wyjazdach, bo wtedy beautyblender przechowujecie inaczej i wtedy wchodzą wszystkie te case'y na beautyblender, etui na beautyblender i tak dalej, ale wydaje mi się, że tutaj jest naprawdę przerost formy nad treścią. Jeżeli chodzi o mnie, to to jak ja przechowuję, to albo luzem w toaletce, o zgrozo, a jak już mam po prostu jakiś większy egzemplarz, to wtedy przechowuję go w opakowaniu, w którym go kupiłam. To też jest proste, łatwe i przyjemne. Nic dodać, nic ująć. Nie dalej jak 2 tygodnie temu, chyba 2 tygodnie temu, oglądałam Tech Week i właśnie tam dowiedziałam się o nowym akcesorium beauty Yves Saint Laurent. Mają oni zamiar sprzedawać, czy to prawda, to się okaże, ale nie mówię tutaj o plotce z kanałów beauty, tylko o tym właśnie, że ten produkt był na targach, jego futurystyczna wersja albo futurystyczna wizja. I ma to być mikser do pomadek. Będziecie wkładać 3 wkłady do właśnie tego miksera i dzięki aplikacji dobierać ulubioną swoją, jeżeli chodzi o odcień pomadkę, albo po prostu ulubioną jakiejś innej użytkowniczki i wtedy będziecie mogły zaaplikować produkt. Już nie rozbijając się o to, jak to będzie horrendalnie drogie, ale pewnie znajdzie się ktoś, kto w końcu zacznie to obniżać cenowo. Znajdzie się taka wersja za 300 czy 400 zł, a już wiemy, że jeżeli coś będzie tańsze niż Foreo, to pewnie ktoś się zdecyduje. I wiem, że to jest ciekawostka, więc nie będziemy poświęcać temu dużo czasu, Ale o ile sam pomysł jest jakoś tam ciekawy, to generalnie mogłoby tego istnieć i 10 na świecie, ale wtedy nie opłacałoby się, rzecz jasna, produkować wkładów do tego urządzenia. Jest to dla mnie po prostu zbyteczne. Może być tak, że okaże się, że jednak ten odcień pomadki nie jest tym, którego szukał dzisiejszego dnia użytkownik i będzie jeszcze raz produkował tą dawkę. Nie jest to bynajmniej poręczne. Zdecydowanie chciałam, żebyście wiedzieli, co było jakby inspiracją do nagrania tego filmu. Zazwyczaj oglądam Tech Week podczas jedzenia kolacji i wierzcie mi, przestałam wtedy żuć, jak usłyszałam, o czym mówi. Tytany. <laughs> No bo to jest chyba tylko coś do tytanów. Mianowicie, kiedy robicie paznokcie tytanowe, to wiadomo, trzeba na pewnym etapie strzępnąć pył z paznokcia, mocno go zedrzeć i tak dalej. I sama spróbowałam zrobić sobie takie paznokcie i wtedy, uwaga, uwaga, używałam zwykłego pędzelka do cieni, którego już nie lubię i sprawdził się do tego niesamowicie. Tutaj pokażę Wam, proszę bardzo, na zdjęciu piękny nabytek z AliExpress, a raczej co Wy <laughs> możecie nabyć, bo jest to faktycznie bardzo ładny, urokliwy pędzel ze sztucznego włosia, który ma właśnie służyć temu, czyli osobne dedykowane akcesorium do strzepywania pyłu z paznokci. Jak dla mnie może dla kosmetyczki, żeby to ładnie wyglądało, ale wiadomo, przy którejś dezynfekcji tak głębokie zdobienie przestanie ładnie wyglądać, a takie coś trzeba dezynfekować. Jeżeli chodzi o użytkowniczki AliExpress, to tutaj rozumiem je, niektóre zaczęły to kupować do pudru, ale ja mówię o tym, że będą osoby, które kupią to tylko do tego. Z własnego doświadczenia już wiem, że lepiej sprawdza się malutki pędzelek niż wszelkiego rodzaju szerokie. I jest to znowu nabijanie kabzy i wmawianie Ci, że potrzebujesz jeszcze jednego pędzla do jeszcze jednej rzeczy w swojej kosmetyczce. Możesz być zadowolona, ale serio? Pozostając w tematyce pędzli, naprawdę muszę, bo się uduszę. I nie będę teraz mówić o myjce do pędzli w postaci małej pralki, bo tutaj sobie odpuśćmy, bo jest bardzo dużo testów na YouTubie, że to po prostu niszczy pędzle i tak dalej, więc zasłona milczenia. Ale przejdźmy na przykład do strony Tchibo. Tak, właśnie, dobrze słyszeliście. Na stronie Tchibo jest już bardziej profesjonalna taka pralka do pędzli. Co ciekawe, spodziewałam się, że zjadę na dół strony i zobaczę nieprzychylne opinie. Natomiast zobaczyłam pięciogwiazdkowe oceny i jakąś tajemniczą kobietę, która napisała, że generalnie produkt poleca, że jest bardzo fajny, że pędzle są umyte i całkowicie gotowe do następnego użytku w godzinę, więc Poniekąd do minimalizacji jakiejkolwiek zaczęłam podchodzić dlatego, że większa ilość rzeczy generuje większą ilość czasu na obróbkę tego, czy sprzątanie, czy zastanawianie się, gdzie dodać itd., itd. Im więcej masz pędzli, jeżeli masz pędzli tyle do własnego użytku i pewnie może być to Twoje hobby, ale generalnie, jeżeli masz ich aż tyle, że musisz mieć osobną maszynkę do mycia pędzli, bo nie nadążasz, i tak dobrze, że chcesz nadążać, to znaczy, że chcesz żyć w czystości pędzlowej, ale można to umyć w inny sposób, a jeżeli masz pędzli tyle, że nie nadążasz z myciem, to naprawdę możesz rozdzielić je na poszczególne sekcje i na przykład niektóre sekcje myć co 2 dni. Zawsze jest jakieś rozwiązanie, a nie trzymanie czegoś, zajmowanie miejsca w swoim domu tylko po to, żeby raz na, nie wiem, jakiś czas wyciągnąć to, chwilę się pobawić i cieszyć się, że pędzle były gotowe do użycia po godzinie, a nie na przykład za dobę. Jesteśmy w stanie się ogarnąć, a nie żyć aż tak szybko, jak najszybciej i wyrzucać pieniądze trochę w błoto, bo do niczego innego tego nie użyjesz. Ciekawostka. Kiedy szukałam inspiracji do tego filmu, znalazłam się oczywiście na stronie AliExpress, no bo gdzieżby indziej wpisywałam beauty akcesoria i tak dalej i znalazłam coś, co nazywamy water blockerem. I bardzo wiele osób pisało, że to jest fajne, że w zasadzie nie pomyślało, że tego potrzebują, ale teraz ich życie bez tego jest niekompletne, że jest tani, że jest fajny stosunek ceny do jakości. I co to jest? To jest nic innego jak, w zależności od aukcji, albo plastikowa, albo silikonowa taka powłoczka na ręce, no po prostu bloker. I teraz w momencie, kiedy nachylacie się nad umywalką, myjecie twarz i w tym momencie, właśnie w tym, woda zaczyna zjeżdżać po waszych dłoniach i idzie w kierunku łokcia, water blocker działa. To jest taki przerost formy nad treścią. Nie wiem, każdy może wydawać pieniądze na co chce, ale jak to zobaczyłam, to naprawdę zwątpiłam i wydaje mi się, że z wszystkich rzeczy, o których dzisiaj Wam mówię, ta jest najbardziej absurdalna. Pewnie, wydaje się to logiczne, ale teraz ja już wolę sobie te ręce przetrzeć. Jeżeli na przykład wracam z imprezy albo idę na imprezę, to przed imprezą nie myję twarzy, bo najpierw robię makijaż, a później się ubieram. Z drugiej strony po imprezie mogę po prostu ściągnąć sukienkę, jeżeli nie chcę jej zbrudzić i wtedy zmyć makijaż. Nie widzę logicznej potrzeby używania tego. Jeżeli nie możesz się wytrzeć, to sobie nałóż, nie wiem, gumki frotę, takie grube na ręce i one pochłoną tą wodę, która będzie spływać. Nie ma potrzeby posiadania czegoś takiego. Będzie ci to zajmować miejsce, wciskanie tego na dłonie też trochę zajmie.
To naprawdę będzie pod względem moich głupich min najbardziej memiczny film na moim kanale. No dajcie spokój, proszę Was, nie. Idziemy dalej. Nie chcę nikogo obrażać i nie chcę też wkładać kija w mrowisko i nie jestem też osobą wszechwiedzącą. Więc zanim powiem Wam o kolejnym gadżecie kosmetycznym czy dużym akcesorium, powiem Wam to, co ja kiedyś sprawdzałam. Mianowicie pierwszy logiczny argument jest taki, że kosmetyki nie są w drogerii podawane Wam z lodówki. Nie jest też tak, że jeżeli na przykład dostajecie kosmetyk z, nie wiem, impostu, to ktoś specjalnie schładza Waszą skrytkę albo specjalnie utrzymuje ją w określonej temperaturze, albo w paczce jest coś, co specjalnie będzie utrzymywać Wasze kosmetyki w określonej temperaturze. Jest też tak, i to jest fakt, z którym nie da się walczyć, że wszystkie kosmetyki, jakie kupujemy, są poddawane różnym testom przed dopuszczeniem do sprzedaży, i to alergicznym, i to właśnie zapewniającym, że kosmetyk w temperaturze normalnej zachowuje wszystkie właściwości. Najczęściej, jeżeli zobaczycie jakieś zalecenia producenta, chociaż i tego się wystrzegają, to po prostu, żeby tu właśnie unikać światła słonecznego i Wy już wiecie, o czym mówię. Ja mówię o lodówkach. Jest też tak, że nikt nie zaczął specjalnie dla Was, dla nas, produkować lodówek beauty. To jest dalej klasyczna lodówka turystyczna, sprzedawana bardzo często za horrendalnie wyższe pieniądze. I Wy możecie mieć swoje argumenty za, i ja się z tym najbardziej zgadzam, ale ja też mogę Wam powiedzieć to, że ja mam nogi i staram się nie być leniwa. To znaczy tutaj chciałabym zbić kolejny argument mówiący o tym, że mam kosmetyki, które potrzebuję przechowywać w lodówce, ale mam tak duży dom, że nie chcę iść wieczorem do lodówki. Jak nie chcesz iść wieczorem do lodówki, to tutaj jestem trochę negatywnie nastawiona do tej sytuacji, dlatego że ja nieraz siedzę przed telewizorem, wierzcie mi, i na szafce tutaj mam, nie wiem, krem do dłoni i nie chce mi się iść. Więc ja Was całkowicie rozumiem. Ile to jest? 2 metry? No myślę, że tyle. I nie chce mi się iść. I czasami nie kremuję dłoni, dlatego że nie chce mi się wstać. Więc rozumiem Wasz argument o odległości, ale żeby przez to kupować coś, co znowu jest później śmieciem, bo kiedyś się w końcu zepsuje, jest też trochę na pokaz, jest też wypuszczany przez firmy, oczywiście, które mają kosmetyki, które powinny być w lodówce, ale też jest wypuszczany przez firmy, które wsadzają do tej lodówki rzeczy, gdzie na etykiecie w drogerii nie pisze, że mają być w lodówce, albo że będą dzięki lodówce lepiej działać. Więc zatrzymajmy się, bo tutaj jestem Absolutnym przeciwnikiem. Macie duże, fajne lodówki w domu, macie lodówki Smega, macie lodówki ze zdjęciem, macie przeróżne lodówki i możecie sobie tam obczyścić jedną półkę, włożyć jakiś ładny kartonik, jakiś ładny kejsik kupić sobie i naprawdę tam trzymać kosmetyki. Gdzieś kiedyś w sieci widziałam fajny artykuł o tym, że teraz do lodówek, bo jest taki trend, osoby, które je posiadają, wkładają rzeczy, które nie powinny tam siedzieć. Nie wiem, na przykład jakieś balsamy, albo jakieś oleje, albo kwasy, które nie powinny być w lodówce, no ale fajnie trzymamy je w lodówce, bo wtedy jest inne działanie tych produktów i tak dalej. Słuchajcie, czasami w ten sposób niszczymy te produkty, bo one nie powinny być trzymane w lodówce. No chyba to będzie najdłuższa wypowiedź na temat danych rzeczy, ale tutaj koniecznie dajcie mi znać, czy jesteście za czy przeciw. Wiele lat temu, bo jakieś 6 albo 8, więc powiedzmy, że wiele, trafiłam na zagraniczny YouTube. Po prostu chciałam odkryć, w jaki sposób te piękne albo pięknie zrobione dziewczyny robią makijaż, że wyglądają tak lekko, świeżo i tak dalej. Trafiłam na film, dziewczyna nałożyła podkład pod podkład, czyli jakiś tam kremik i tak dalej i wyciąga urządzonko. I wtedy poczułam, że naprawdę jestem daleko, daleko od niej, jeżeli chodzi o kosmetyki, bo wyciągnęła nic innego jak areograf. I teraz, areograf jest to urządzenie, które ma za zadanie rozbić cząsteczki podkładu na taką naprawdę idealną taflę na Twojej skórze, żeby to się idealnie, wiecie, ułożyło na Twojej twarzy, że wtedy podkład lepiej wygląda i tak dalej, i tak dalej. Ale teraz przemilczmy już to, że jest to raczej urządzenie do użytku profesjonalnego, bo niekoniecznie. Widziałam nawet dziś na Allegro takie urządzenie chyba za 300 zł, więc powiedzmy, że ktoś, kto ma troszkę większy portfel i większą ochotę na zakupy, może się zdecydowanie skusić. Niezbyt wiele wiadomo o tych wypełnieniach, to znaczy musicie mieć pewność, że to wypełnienie będzie dalej dostępne, że będziecie mogły je kupować, że kupujecie oryginał, a nie jakąś podróbkę. Wiadomo, że jeżeli dążycie do idealnej tafli podkładu, to naprawdę możecie dobrać też podkład, który będzie wyglądał idealnie. Wydaje mi się też, że będziemy się zgadzać z tym, że no cóż, to też nie jest zbyt wygodne w użyciu, bo wystarczy dosłownie sekunda, przejechanie nie tam, gdzie trzeba i wtedy cały podkład ląduje też na linii waszych włosów, na bluzce, nie wiem, no wyobraźcie sobie używanie tego na przykład w golfie, jest już problem. O ile ten film skupia się na zdecydowanie tańszych produktach, to jednak ten też jest dla mnie stosunkowo absurdalny. O ile nie byłyby to pokazy mody, to po co? Był taki dzień w moim życiu, zdecydowanie, kiedy zastanawiałam się nad zakupem tego produktu i jest to czyścik do włosów, do szczotek do włosów. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten produkt, ja widziałam wtedy go w Rossmannie i naprawdę czułam jakąś taką silną potrzebę posiadania go. No bo przecież wtedy będę czyścić szczotki lepiej, ze względu na to, że w szczotkach jest dużo bakterii. Dochodzi tam oczywiście do rozkładu naszego włosa. No, generalnie powinniśmy je czyścić częściej niż czyścimy. No i teraz tak, czy naprawdę tego nie można zastąpić czymś innym? Do czyszczenia szczotki możecie użyć i nawet garnka z wodą i jakimiś substancjami domowymi, bo już takie metody widziałam. Można po prostu użyć, tak jak ja kiedyś zrobiłam, czyli igła, nitka, oczywiście przewleczona, przekładałam pod spodem i wyciągałam tą nitką wszystko to, co tam zalegało. Można po prostu sobie w tym podłubać, a nie posiadać coś nowego, co będzie zalegać obok Twoich szczotek do włosów tylko po to, żeby ułatwić sobie życie. No bo to jest zajmowanie przestrzeni, to jest znowu kupno czegoś nowego, przechowywanie czegoś nowego, później wyrzucanie czegoś niepotrzebnego i tak dalej, i tak dalej. Ja szczerze polecam dużo tańszy sposób, bo igłę i nitkę to raczej większość z nas ma w domu. Ciekawostka, z której poniekąd możemy się śmiać, ale wierzcie mi, jak znowu będzie na to trend albo jakaś bardziej popularna firma zacznie produkować to urządzenie, to zobaczycie wiele poleceń na YouTube. I to jest powiększenie ust, wypełnienie, maszynka do wypełniania ust, a nie ta silikowa nakładka. Kosztuje ona w granicach 130 zł. Nakładacie najpierw jakiś produkt nawilżający albo właśnie ten dedykowany, czekacie około 30 sekund i przykładacie 3-stopniową maszynkę do wypełniania ust. I teraz tak, ja absolutnie nie wierzę w to, że to nie wpływa też na to, jak będzie wyglądać Wasza okolica ust. To znaczy, raz nie trafisz, naciągniesz sobie tu i tam i za wiele, wiele lat obudzisz się z jakąś nową zmarszczką, która nie pojawiłaby się albo pojawiłaby się dużo później. No, mimika twarzy działa. Ja się wiecznie uśmiecham, wyszczerzam, coś tam już widać. Ale wracając, słuchajcie, za 130 zł możecie właśnie kupić coś, co jest całkowicie zbyteczne, no bo bynajmniej nie daje to długotrwałego efektu. To nie jest tak, że przy używaniu tego te usta zaczną się faktycznie powiększać. Jeżeli chciałby to ktoś stosować do zdjęć, no to raczej mało kto z nas jest nastawiony na robienie zdjęć albo nie wiem, kupuje ubrania tylko do filmów, żeby dobrze wyglądać w filmie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Już tak podsumowując, pokazuję Wam to właśnie jako taką ciekawostkę, no bo ktoś zarobił na trendzie silikonowego wyciągania ust i postanowił sprzedać to jako coś bardziej naturalnego niż kwasy, niż wypełniacze i tak dalej. No ale już dobra, ten kwas daje efekt na jakiś czas, a to daje efekt na Na ten czas, aż podrażnienie Ci po prostu nie zejdzie. Idziemy dalej. Dobrze, że zerknęłam na listę, bo okazało się, że prawie zapomniałam Wam powiedzieć o produkcie, do którego chyba mam największe zrozumienie. Bo gdybym zaczęła teraz negować konieczność posiadania silikonowej maty do mycia pędzli, to byłabym zakłamana, dlatego że mam sama silikonową myjkę do mycia ciała, o czym Wy wiecie, którą po prostu uwielbiam, i mam też silikonową myjkę do mycia całej twarzy, ale ja myję tylko nos. Słuchajcie, więc tutaj jestem ciekawa Waszej opinii, dlatego że ja osobiście mam kilka zastępników, to znaczy przyznaję się, bardzo często do mycia pędzli używam właśnie tej myjki do mycia ciała silikonowej, po prostu potem ją przeparzam wrzątkiem i dalej używam do ciała. Jest jeszcze jeden argument wiekowy. To znaczy, jeżeli jesteś młodszy, młodsza, przede wszystkim młodsza niż ja, to pewnie nie zrozumiesz, ale zaraz pójdę do kuchni i coś przyniosę Ci pokazać. Wracam. Jestem. W moim dzieciństwie było pewne znane danie, a raczej przekąska, którą my zdecydowanie w domu uwielbialiśmy. I teraz patrzcie. Jak nie wiesz, do czego to jest, to jesteś <laughs> zdecydowanie młodszy niż ja, bo chyba teraz się tego mniej używa. Jest to tarka, która służyła temu, że tutaj kładliśmy na przykład jabłuszko i to jabłuszko pocieraliśmy i tutaj wychodziła cała miazga i po prostu wtedy jedliśmy to łyżką. Ale to jest teraz moje akcesorium do mycia pędzli. Po każdym myciu pędzli dokładnie je czyszczę, wyparzam i tak dalej. I jest ono troszkę bardziej ostre niż silikonowa nakładka, zgadzam się z tym. I teraz właśnie mówię o tym, że się mądrzę, bo mam inne zastępniki i zdecydowanie dokładniej wyczyścicie tak pędzle niż po prostu, nie wiem, na przykład pocierając o dłoń. Natomiast dajcie znać, czy Wy to macie, jak Wy myjecie pędzle, czy w ogóle musicie myć pędzle, może w ogóle ich nie macie. No to co? Czekam na Wasze komentarze. Koniecznie dajcie mi znać, czy Wy coś z tych rzeczy macie, czy na przykład zupełnie uważacie je za zbędne, dlaczego tak jest. Będzie mi bardzo miło, jeżeli właśnie spotkamy się w komentarzach, bo wiecie, że uwielbiam je czytać, poznawać właśnie Waszą opinię na ten temat, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli tam się spotkamy. Widzimy się, mam nadzieję, w przyszłym tygodniu, będzie to znowu niedziela, jak zawsze. I jeżeli chodzi o życzenia na ten tydzień, to naprawdę szczerze życzę i sobie, i Wam, żebyśmy się wyspali, bo ja ostatnio po prostu, nie wiem, ani krótki sen, ani długi nie był dla mnie dobry i zawsze było coś nie tak, więc w tym tygodniu życzę nam dobrego snu. A dziś udanej reszty niedzieli. Pa, pa! Trzymajcie się. Do następnego.